Witajcie kochani na moim kanale Nieznana Ścieżka. Ja mam na imię Katarzyna i dzisiaj przychodzę do zodiakalnych lwów z prognozą na ostatnie tygodnie 2025 roku. Drogie lwy, dajcie mi znać, czy Wy już chcecie kończyć ten rok, czy wręcz przeciwnie. Był dla Was bardzo dobry i nie chcecie, żeby się kończył. Jak to u Was jest, jak sytuacja wygląda. Przyjrzyjmy się energiom grudnia. Są to, można powiedzieć, ostatnie tygodnie, które sprzyjają refleksji, sprzyjają planowaniu, sprzyjają zmianom, odważnym krokom, spotkaniom z rodziną. Zobaczmy, drogie lwy, co dla Was? Co dla Was będzie ważne w grudniu? Pamiętajcie, odczyt jest kolektywny, bierzcie tylko to, co z Wami rezonuje. Główna energia, siódemka mieczy, ok. Słuchajcie, normalnie wykładam wszystkie karty, ale tu od razu muszę powiedzieć, że część lwów musi wziąć pod uwagę, że postawa do życia i do decyzji wszystko albo nic może się w grudniu kiepsko sprawdzać. I będziecie proszeni do tego, aby zachować dyplomację, zachować zimną głowę i zachowywać się bardzo dyplomatycznie. I potrzebujecie pamiętać, drogie lwy, że zero-jedynkowe rozwiązania nie zawsze działają. Dobrze. Popatrzcie się, mam 7, 7, 7. Dajcie mi znać, drogie numerologiczne siódemki, kto słucha, bo tutaj mam zatrzęsienie siódemek, a siódemka to jest taka analityczna, ale i też bardzo duchowa liczba. Pięknie. O, super. Już będziemy rozmawiać. No i znowu koło fortuny, kolejny znak, który ma koło fortuny, które będzie Was reprezentować. Bardzo ciekawe, myślę, że dużo zmian. Dodatkowo macie na stole kartę zodiakalnego barana i kartę zodiakalnego raka. Jeżeli macie w swoim kosmogramie planety położenia w tych znakach, to myślę, że tutaj będzie dla Was na pewno informacja. Kochani, żeby to ładnie podsumować, ta siódemka to jest, można powiedzieć, taki okres rozliczeń i patrzenia na to, co Wy chcecie zrobić. Dodatkowo pojawia się as monet jako Wasz cel, czyli Wy czekacie na nowy początek, czekacie na okazję zawodową, ale też okazję, która pozwoli Wam zacząć budować stabilność, dom, rodzinę. Tutaj informacje pójdą co najmniej dwutorowo. Pamiętajcie, odczyt jest kolektywny. Natomiast zaczęliście nową podróż. Zaczęliście nową podróż wraz z kartą głupca, która ma wpływ na to, co się będzie działo przez najbliższe tygodnie. Karta głupca to jest pierwszy krok na nową ścieżkę w zaufaniu. My nie widzimy, gdzie to idzie, ale czujemy, że nie widzimy, w którą stronę idziemy, nie mamy pełnego obrazu, ale czujemy, że robimy krok we właściwą stronę. I myślę, że wiele z Was, drogie lwy, poczuło, że robi krok we właściwą stronę. Czy to mogła być zmiana pracy, czy to mogła być kwestia dodatkowej pracy, czy kwestia budowania związku. Tylko mam takie poczucie, że Wy to robicie w sposób niestandardowy. Cokolwiek teraz robicie, to robicie w sposób trochę niestandardowy i może się niektórym wydawać, że albo pomijacie niektóre kroki, bo zamiast na przykład najpierw powiedzmy zamieszkać ze sobą i się poznać, to Wy już pierścionek zaręczynowy w drodze. Natomiast to nie musi być takie złe, bo tutaj przepięknie układa się historia wraz z czwórką buław, czyli budowania tej stabilności, celebrowania bliskości. I myślę, że część z Was będzie decydować się wraz z końcem roku na oświadczyny, zaręczyny, na to, żeby zaproponować partnerowi, partnerce zamieszkanie razem, jakiś krok do przodu. A część z Was będzie się po prostu cieszyć tą stabilnością rodzinną, tymi spotkaniami rodzinnymi. Mam takie poczucie, że część z Was, drogie lwy, bardzo by chciało połączyć pracę zawodową z Waszą rodziną, w sensie takim, że chcielibyście tworzyć coś na kształt biznesu rodzinnego i to jest w Waszych planach, to jest w Waszych nadziejach i Wy możecie zrobić krok ku budowaniu takiej stabilności. I nie musi to być od razu wielka rzecz, po prostu możecie zacząć od planów, od rozmów i myślę, że okres świąteczny może temu sprzyjać. Natomiast niewątpliwie Wy pokazujecie się pod hasłem koło fortuny, czyli zmiana, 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 początki. Mam tutaj dwie dziesiątki na stole, czyli jedyneczkę i as. No i 2026 rok to jest też numerologiczna jedynka. Czyli Wy już w grudniu będziecie rozpoczynać, można powiedzieć, nowe aktywności dzięki zbiegom okoliczności, dzięki spotkaniu właściwych osób. Koło fortuny mówi, że w Waszym otoczeniu pojawi się, no właśnie, pojawi się osoba, która albo będzie reprezentować osobę, z którą zakładacie rodzinę, bo cesarz jest to archetyp ojca, Ale też może to być partner do biznesu. Tu może iść to dwutorowo. W grudniu pojawia się właściwa osoba, która myślę, że będzie miała ogromny wpływ na to, w którą stronę skręci Wasze życie, bo że życie Wasze skręci, to jest gwarantowane dzięki kołu fortuny. Natomiast ta siódemka monet jest ważna, bo Wy w grudniu zrobicie podsumowanie. Zrobicie podsumowanie tego, co działa, co nie działa, co jest dla Was, co chcecie dalej robić. I myślę, że najbliższe tygodnie i w ogóle to, co się dzieje w ostatnich tygodniach, uczy Was cierpliwości. Dodatkowo w energii krzyżującej mam jeszcze siódemkę kielichów. Siódemka kielichów to jest bardzo ciekawa karta, która mówi o tym, że albo mamy za dużo pomysłów i nie wiemy, co wybrać, albo żyjemy troszeczkę taką iluzją. A ja mam jeszcze tutaj taką troszkę inną interpretację, bo mam 7, 7, 7, trzy siódemki, które mówią mi, że Wy wiecie, co robić, tylko potrzebujecie niestandardowego rozwiązania, żeby te pomysły wprowadzić w życie i potrzebujecie odpowiedniego timingu i pojawienia się osób, które Was wesprą. Tak to wygląda. No, tutaj mówię, kart świadczących o nowym początku jest bardzo dużo. Od głupca w przeszłości, która wpływa na to, co się dzieje teraz, po asa, dziesiątki, które mówią mi o zmianie, ale takiej pięknej zmianie, która prowadzi w kierunku czwórki, czyli stabilności, stabilności domowej, stabilności też takiej rodzinnej. Natomiast układ kończy się rydwanem. Rydwan to jest karta ruchu, zwycięstwa, sprawy przyspieszają. To jest taka bardzo silna manifestacja tego, co chcieliśmy zrobić w rzeczywistości. Popatrzcie, nawet postać na rydwanie bardzo przypomina wraz z tą różdżką maga, który zaczyna manifestację. I mam takie poczucie, i popatrzcie się, 7, 7, 7, 7, mamy 4 siódemki. Nie tylko 3, ale 4 siódemki. I popatrzcie, jak mam takie poczucie, że ta liczba 7 będzie dla Was kluczowa i to może oznaczać 7 tygodni na bardzo silną zmianę i manifestację. Czyli myślę, że coś zaczniecie w grudniu i w styczniu będzie miało to bardzo duży wpływ i rozwinięcie dla Was. I tak jak mówię, ten ruch we właściwą stronę może oznaczać założenie rodziny, domu z partnerem, ale może też oznaczać budowanie waszego, w cudzysłowiu, a może nie w cudzysłowiu, imperium. Jeżeli, przepraszam, o tym marzycie.
Popatrzcie, cztery też piękne złote karty. Koło fortuny, as. Myślę, że będzie się bardzo, bardzo dużo działo. I zwrot akcji, który będzie Tobie, drogi lwie, towarzyszył, może być naprawdę szybki i zawrócić Tobie w głowie. Natomiast te siódemki mówią mi o tym, że te zmiany następują, aby budować Twój rozwój duchowy, materialny, ale też abyście mogli ruszyć do przodu z taką siłą i mocą. Zobaczmy, co z nieznanej ścieżki, co z mojej talii kart dzisiaj dla Was. Ja Was, drogie lwy, zapraszam. Dajcie znać, jak przesłanie rezonuje, co bierzecie dla siebie i rozważcie, żeby zostać ze mną na dłużej. Rozważcie subskrypcję kanału. No i już sprawdzamy, co z nieznanej ścieżki. Ego. No, oczywiście, że ego, bo lwy mają duże ego bardzo często, ale jeżeli jest to zdrowe ego, to jest piękna motywacja do działania. Natomiast pamiętajcie, drogie lwy, że ego to jest głos oddzielenia od, można powiedzieć, pola świadomości, który mówi ci, że jesteś sam, pojawia się strach, pojawiają się różnego rodzaju myśli, odczucia. Natomiast pamiętaj, że to jest program. Myśli, które biegną w twojej głowie, to jest program na bazie twoich przekonań. I zdrowe, dobre ego to jest fantastyczna rzecz, bo ego ma za zadanie zapewnić nam przetrwanie w tej rzeczywistości i do tego nam służy, żeby wypatrywać zagrożeń, tego tygrysa przysłowiowego. Natomiast pamiętaj, że nie jesteś głosem w swojej głowie i nie jesteś emocjami. One przychodzą i odchodzą, a ty jesteś na stanowisku obserwatora. Wezmę dla Was, drogie lwy, jeszcze jedną kartę z talii księżycowej i już zobaczmy, jakie będzie dla Was finalne przesłanie. Czas dawania, nie brania. Po sąsiedzku mamy znak Panny, a właściwie nów księżyca w Pannie, która myślę, że jest takim znakiem, no na pewno nie jest, mimo że leży zaraz, pojawia się zaraz po lwie Panna, no to to jest naprawdę zupełnie inny typ człowieka, który jest nastawiony na dawanie, nie na branie. Więc jeżeli możecie zaimplementować taki pomysł na grudzień i skupić się na tym, co Ty możesz dać drugiej osobie, a nie co możesz wziąć, to będzie to piękny krok do rozpuszczenia niektórych programów ego i budowania siebie w zupełnie inny sposób. Dziękuję, kochani. Życzę wszystkiego dobrego, wspaniałego grudnia. Działajcie, bo mówię, te siódemeczki to tutaj Was mogą pięknie ponieść wraz z kołem fortuny. Łapcie okazję. Wszystkiego dobrego. Dziękuję, że jesteście ze mną i do zobaczenia.
Had me in your possession. Had you swimming inside my affection. But with you, I came second. So I cut off the connection. And now you're calling me, holding your heart there inside your hands. You say I'm where you wanna be, but you're out of chances. No, you don't get to come back, crying over the love that you had. Maybe nice try, maybe next time you'll hold on to what you have. No, you don't get to show up, teary-eyed saying I'm all you want. Maybe nice try, maybe next time you won't sleep on a good love. Keep on talking, but I'm already gone. You had your shot, but you went about it all wrong. Tried to pull you in close, eyes were locked on your.